Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Prowadzimy dziś debatę nad budżetem państwa na już rozkręcający się 2023 rok. Poszczególne komisje senackie oceniały ten budżet w ubiegłym tygodniu. Osobiście uczestniczyłem i zabierałem głos w trzech komisjach, których jestem członkiem, ale nie powiem, że byłem usatysfakcjonowany prezentacją poszczególnych części budżetowych przez ministrów czy ich przedstawicieli, a tym bardziej ich odpowiedziami na pytania senatorów. To jedne z bardziej smutnych komisji, w których przyszło mi uczestniczyć na przestrzeni trzech ostatnich lat i najbardziej jałowych, nie dających żadnego poczucia sprawstwa we wpływie senatora na budżet państwa, a tym bardziej na wydatki, które są poza kontrolą parlamentu i podatników, wyprowadzanymi poza budżet przy wykorzystywaniu różnego rodzaju funduszy. Dzięki kreatywnej księgowości rząd może manipulować wysokością deficytu, a Sejm i Senat traci kontrolę nad budżetem państwa. Ale wróćmy na chwilę do definicji pojęcia ustawy budżetowej. Była na pewno już o tym mowa dzisiaj. To akt prawny o szczególnym znaczeniu dla gospodarki państwa, którego ranga i znaczenie wynika wprost z przepisów Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Ustawa budżetowa powinna stanowić podstawę gospodarki finansowej państwa, co jednoznacznie wynika także z przepisu artykułu 109 ustawy o finansach publicznych, którą jako prezydent 100-tysięcznego miasta musiałem szczegółowo stosować przez 12 lat, przygotowując budżety miasta. W budżecie miasta musiałem bardzo precyzyjnie określić dochody, stosując niektóre wskaźniki z góry narzucone, wydatki sztywne, przychody i rozchody oraz wielkość deficytu budżetowego, którego nie mogli zmienić oczywiście radni miasta pracujący nad budżetem i go oceniający tak samo jak senatorowie i posłowie nie mogą zmienić wysokości deficytu przygotowanego przez rząd. Posłowie nie mogą tego zmienić, a tym bardziej, że deficyt zaplanowany przez rząd jest całkowicie dzisiaj nierealny, o czym była tutaj mowa już wielokrotnie na tej sali. Mowa, że jest to po prostu deficyt fikcyjny. Według licznych ekspertów, na które także się powołano na tej sali, w tym między innymi z Forum Obywatelskiego Rozwoju, prawdziwy deficyt państwa to prawie 345% więcej niż przedstawia rząd w przesłanym dokumencie do Senatu.
Rząd ukrywa wydatki przed Sejmem, Senatem i wreszcie podatnikami, wyprowadzając finanse publiczne poza budżet i lokując je w prawie 60 różnych funduszach. W budżecie próżno szukać planu finansowego Polskiego Funduszu Rozwoju, Funduszu Przeciwdziałania COVID-19, Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych czy Programu Inwestycji Strategicznych, a tym bardziej środków ulokowanych w Banku Gospodarstwa Krajowego. Jedynym sensownym planem finansowym, z którym mogłem zapoznać się w trakcie prac na komisjach, to ten przedstawiony przez prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Jeżeli wszystkie fundusze byłyby tak opisane, to nie mielibyśmy pewno tutaj z tym problemów. Czy nad takim budżetem powinniśmy pracować? Przecież on w sposób rażący łamie zasady, które nie wymienię po raz kolejny, bo były one dzisiaj wymieniane już wielokrotnie. Ale zasada przejrzystości powinna być realizowana w pełni. Ponadto w budżecie ujęto wiele wydatków, które powinny być sfinansowane z KPO, a gdzie są te pieniądze, wiemy, ale nie wiemy, kiedy rząd PiS wypełni kamienie milowe, aby je otrzymać. I teraz troszkę może inaczej. Czy ktoś z Państwa obecnych na sali obrad plenarnych zastanawiał się nad, czy wyobraża sobie sytuację budżetu domowego polskiej rodziny, w której określono na początek roku dochody, na przykład dochody w postaci pensji małżonków oraz wydatki sztywne na spłaty rat zaciągniętego kredytu na mieszkanie, comiesięczny czynsz, opłaty za energię elektryczną, ogrzewanie wody i ścieki oraz wywóz nieczystości, utrzymanie chociażby jednego samochodu, w tym benzyna, koszty eksploatacyjne i ubezpieczenie, podręczniki do szkoły, wydatki fakultatywne, lekcje dodatkowe, może korepetycje i tak dalej, a dodatkowo mąż i żona lub żona wyprowadzają poza budżetem domowym środki na przykład na pokrycie kosztów czesnego i mieszkania studiującego dziecka jednego z małżonków, gdy dochody na to nie starczają. Drukować pieniędzy, tak jak rząd, nie mogą i nie potrafią, pożyczyć nie mają skąd, bo ich zdolność kredytowa się skończyła, a rodzice nie pomogą, bo też nie mają. Co wtedy robią? No muszą ciąć koszty, oszczędzać, czasami porywają się na swoje życie, ale muszą mieć też pełną wiedzę o sytuacji finansowej swojej rodziny i podejmować w stosownym czasie odpowiednie decyzje. Budżet państwa powinien być takim dokumentem, z którego każdy obywatel dowie się, jakie mamy dochody, jakie przewidujemy wydatki i na jakie cele i na co zaciągamy kredyty, obciążając przyszłe pokolenia.
Tym bardziej, że na obsługę długu w tym budżecie przewiduje się 66 miliardów złotych, czyli aż o 40 miliardów więcej niż w roku minionym. To świadczy o faktycznej sytuacji finansowej naszego kraju. A dodatkowo, jeśli przeanalizujemy przyjęte wskaźniki budżetowe, w tym inflację na poziomie niecałych 10% zamiast prawie 14%, to okazuje się, że bez istotnych poprawek wprowadzonych do tego dokumentu nie można poprzeć takiego dokumentu najwyższej rangi ustawowej. Dziękuję bardzo. Dziękuję.